Tam jakieś osiągnięcia nawet.
Trochę pominęliśmy.
Trochę.
Ile?
dziewięćdziesiąt dziewięć?
dziewięćdziesiąt.
No to nie tak tragicznie jak ostatnio, dwieście siedemdziesiąt dwa.
Tam pewnego razu, nie, wcześniej dwieście dwa chyba.
Naloż, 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 naloż.
Ej, kto się ustawił? Ej, Czepeel, chodź tutaj do nas. W trzy działka będziemy cisnąć.
Ale jak tu bomba wbiegnie, to wszystkie trzy pójdą w pizdu.
Ale wystarczy ten.
No niby tak, no niby, ale wtedy się...
Wziąć działko nitrami.
W... Ale sam, sam, tak to się w trójkę będziemy ubezpieczali z tymi działkami, a jak tam sam Czepeel będzie, no to no ile po spawnie czasu wbiją i to
Ja se poradzę.
Czepeel ma tą osłonę
No to zobacz.
jest kontent.
chyba nawet. Czepeel sobie da radę, spoko. My mamy aż dwóch snajperów.
Co zrobił teleport?
LOL, mamy dwóch snajperów? Mamy
O Boże.
Ojo, dwóch snajperów, trz... Jaki team, jeny.
dwóch snajperów, trzech inżynierów i demoman.
To Demoman to będzie na dole, nie?
Jedyny.
Snajperzy nam się tu ustawią. No i co? No to no...
Ale jakoś sobie radzimy.
Inży... No inżynierzy chyba najlepiej pójdzie, no bo zobacz, no będziemy ich cisnąć tak grupowo, nie?
No.
M P D ciśnij.
A jakby se tu stawić działko, kurwa, no ale dobra.
Dobra, ja jestem już poskramiany.
Ej, jak wy tą osłonę ustawiacie na działko?
To, to nie osłona, to jest ten skramiacz.
Eee, poskramiasz.
Będę mógł sobie sam nawalać jak gdzie będę chciał, zobacz.
Ale jaja, ej, to trzeba se kupić chyba, no nie? Albo odblokować.
Nie, to znalazłem. Fajne, bardzo fajne.
A. Trzeba będzie o tym pomyśleć.
No bardzo fajna sprawa.
Właśnie, jak, jak skończymy nagranie, Czepeel, to mi też wytłumaczysz to, co M P D, wiesz, o tych...
Okej.
No. Bo też, bo też to ciekawe jest.
No spoko. No o tych kluczach tak. No fajnie będzie, bo myślę, że z tego skorzystam.
Dobra, ale trochę, trochę tajemnicy M P D.
Ej, weź mi, ej, Dziara, możesz mi działko uleczyć?
Już.
To ja będę strzelał z tego postacia, a ty będziesz mi leczył, okej? Bo tak szybciej wyjdzie, bo ja tam muszę le leczę, le walam, nawalam, tak leczę, leczę.
Wy nie macie co niszczyć tu. Giń. Trochę co zbiera.
Okej. To ty mi na, na działko, ja tam nawalam.
Bomba idzie, bomba idzie. No chodź bomba, chodź bomba. Waszą bombę.
Będzie wchodzi tu na górę. Przygotujcie się na to, że trzeba będzie na pewno.
Jezu, czemu kasy nie zbieracie?
Dobra, biorę drugą stronę.
Dobra, wiesz co? Mm, przenoszę działko.
A wy nie przenieśliście.
Ta sama technika. Przenoś działko tutaj, bo on już tu idzie.
Już nie, już nie trzeba.
O. C. C to jest jaka to?
Yy, trzy.
Chyba.
Trójeczka.
Dobra.
Jej.
Wiecie, bo chodzi o to, że ten jest świetny, bo po prostu mogę, wiesz, sobie nawalać.
Nic dziwnego, mamy trzech snajperów, nie, dwóch snajperów, niektórzy robią tyle co...
Tyle co nic.
No.
Nie, tracam tylko jednego.
Hmm.
No wiem, ale...
Mamy... Team teraz trochę lepiej stoi.
Różnicy nie robi.
Kurwa, nie wiem jak z dźwiękiem z gry, bo to może czasem nas zagłuszać.
Dobra.
Oj.
Cieszyć możesz.
No już ściszyłem prawie na maksa. Dobra, jak coś to najwyżej.
Dziara F cztery.
Okej. Zapomniałem.
Dobra, Dziara, to tak samo, okej? Weź mi tutaj, będziesz e, naprawiał działka, okej? Ja będę strzelał, bo tak to ja muszę...
Spoko, spoko. Czołg idzie.
Nawalam, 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 muszę to naprawiać do, tutaj do dispensera i to wszystko idzie bezsensownie.
Nieprofesjonalnie pasnąłem znowu mikrofon, niestety.
Dobra.
Przepraszam za nieprofesjonalne pacnięcie mikrofonu, ale to też zdarza mi się. Mam katar.
Ogarniam tego, nawalam wszystkim, czym mam, widzisz?
Aj, uwaga. Ja się zajmę tymi skautami, wy tam roz- rozwalcie tamto. Dobra, też pomogę.
Dobra, wkraczam.
Dobra, wkraczaj. Że co? Zabiło mnie własne działko.
Lol.
No to
Podstawiłeś się pod strzał pewnie.
Super. Wszystko, co tam mamy moją kontrolę, tam już wbijam, bo ja tam teleporty wszystko mam porobione.
uważajcie, bo tam skauty idą. Tym materiałami. Gini. Weźcie je. Gini.
Kurwa.
Dobra, a na szczęście mam to. Ja. Piękne.
Wkroczyłem z moim działkiem. Już wygraliśmy.
No, ogarnij.
Ja.
Dobrze, że miałam tu tą, tę nową broń.
Myślę, że w miarę, że, że wkroczyłem z działkiem pod koniec, bo już nie wiem, czy się to...
M P D, chodź tu. Patrz, jaka to broń jest fajna.
Gdzie to?
Widzisz to działko moje?
Aha, no widziałem ten.
No, no ono jest fajne. Ale szkoda, że amunicję zabiera. Znaczy metal.
Czyli możesz podnosić gdzie chcesz itemy, tak? Skąd chcesz.
No nie, muszę je na je zaznaczyć. Nie ma tak fajnie. O Jezu, denomani. Ja lubię.
Wiecie, ile mam kasy?
Nie.
O, ja też mam, o kurde, zapomniałam kupić.
Ja mam siedemdziesiąt cztery.
Ile masz kasy?
siedemdziesiąt cztery dolce.
A ty, Czepeel?
Ja dziewięćset siedemdziesiąt cztery.
Aha, pobijam was. Ja mam tysiąc osiemset dwadzieścia cztery. <laughs> To w co ładujemy? Wytrzymałość chyba, nie?
Tak, wytrzymali, bo teraz denomani będą.
No i teraz jeszcze mogę sobie poładować troszeczkę... E, troszeczkę mogę sobie poładować szybkostrzelność. Te dwa w szybkostrzelność. Także no nie, nieźle, nieźle. Mm. Nie wiem tylko, czy dalej tu dać, czy się działa, ty tu zostawiasz? To na początek robimy tak samo, okej? Że ja ten, że ty będziesz naprawiał, ja będę walcz, walił z tego, wiesz. Bo jak y, walę, jak walę z posk...
Dobra, da dajecie F cztery.
Co?
F cztery dajecie.
Okej. Jak walę z poskramiacza, to działko ma maksymalny zasięg dokąd widzę, nie? A jak samo, to, to trochę mniejszy ma.
Czaję, czaję.
No ale wie jak ten, gdzie spaj przybrany, znaczy nie przybrany. No wiecie, o co chodzi.
Dobra panowie, chyba ostatnia fala.
Czujnik ma.
Zobaczymy, jak ta fala będzie długa i chyba będę kończył nagranie.
No jeżeli to wygramy, no to fajnie, byśmy na koniec zostali, nie?
Tak.
Yy, Idą, bo...
No właśnie.
O, rozjebali moje.
Kurczę, uważaj, uważaj. On się schował tam.
Snajper.
Snajper lutuje.
Zbierajcie tam kasę.
Nie wiem, ja tu nawalam.
Nie, dziara, nie idź tam.
To M P D wiesz, że możesz.
Jeny, to coś...
Dobrze, niech idzie.
Bomba do ciebie idzie.
O! Wiem. Chodź tu, bomba. Tak, tak, tak. Bucha, ja tu postawię znowu działko.
Skrzynkę odblokowałem, znaczy skrzynkę dostałem.
I...
O, widzę.
Jaką?
Zwykłą.
Skrzynki są do kitu.
Ale numer jaki?
A chyba jedynka.
Jeden?
No.
I...
A co?
O, co się dzieje? Niszczą moje działko.
Zobacz, nie, tylko tak...
Nie ma działka, padło.
No ja też nie.
Zarzucili, słuchaj, koniec. Eee, przejęli pierwszy pułk.
Co? O kurwa!
No mówię. Eee, mój dispenser przy przeżyciu, żebyś się leczył nim, no nie ma.
A! Ale krzyki, ja pierdolę. <laughs> O ja jebie.
Aha. Zrobimy demo.
Usta- ustawiłem nowe działko strażnicze. Um, na, na naszym spawnie. O ja dostałem. Uważajcie, snajperzy są.
Snajper.
I uważajcie.
Komando foki z przewagą foki, kurde.
Okej.
Rozkurwię snajpera.
Moje działko!
Okay. Nie no, przegraliśmy.
Aha. Nie, dobra panowie, to ja będę już kończył.
No.
Hmm.
Dobra, to pożegnajcie się ze wszystkimi.
No, cześć.
Narka.
No ja też was żegnam. Jeżeli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. I do zobaczenia w naszych następnych przygodach. Cześć.
No.